Do tej pory było o tym, jak front loopa robić, a teraz będzie jak nie robić. Błędy to w wypadku front loopa raczej bolesny temat dla ridera, choć jednocześnie bardzo wdzięczny dla fotografa. Nic tak nie ożywia zdjęcia, jak efektownie nieustany front loop. To jest klasyczne wyjście z kapci, czyli wypadnięcie stopy ze strapa. Te upadki naprawdę bolą i dlatego niezwykle ważne jest takie wyregulowanie strzemion, aby dobrze trzymały stopy. Jednak podstawowym grzechem początkujących frontlooperów jest po prostu brak zdecydowania. Niby chcą, niby się zbierają, ale się rozmyślają i czy chcą, czy nie chcą, i tak walą w wodę aż miło. Niestety front loop to taki manewr, którego nie wolno zaczynać, jeśli nie jest się na dwieście procent pewnym, że chce się go zrobić. Tutaj nie można się rozmyślić w trakcie. No chyba że macie ochotę na jakieś efektowne zdjęcie. Kolejny problem to brak przesunięcia żagla do przodu po wybiciu, co kończy się najczęściej runięciem do przodu na twarz. Żagiel nie może nadać tutaj rotacji, bo nie jest wystarczająco przesunięty do przodu. Porównajmy to z prawidłową postawą. Zwróćcie uwagę na tylną rękę i nogę. Zauważcie, że choć w obu wypadkach ręce szotowe są przyciągnięte do ciała, to tylko żagiel po lewej stronie jest wyraźnie przesunięty do przodu. Dzieje się tak, ponieważ tutaj ręka szotowa trzyma bom o wiele bardziej z tyłu. Po prawej stronie ta ręka nie została przesunięta do tyłu jeszcze przed wyskokiem i teraz, choć jest wybrana, to wyłącznie przybliża pędnik do ridera, a nie przesuwa żagla do przodu. Natomiast po lewej stronie żagiel jest przesunięty do przodu względem środka masy i w ten sposób siła ciągu zyskuje ramię i zaczyna obracać cały zestaw. Nic dziwnego, że po lewej stronie akcja kończy się ustanym loopem, a po prawej upadkiem na twarz do wody.